Siemanko w nowym roku. 2020. No, także ognisko rozpaliłem, w piecyku napaliłem. Będę teraz, wiecie co? O, tak w ogóle mam już drzwi Weekenda i bramę Hormana. To później powiem coś więcej o tym. A na razie będę tutaj to okienko sobie, słuchajcie, obrabiał. Muszę podnieść to okienko muszę, słuchajcie, podnieść. O, tutaj wpuściłem trochę piany, żeby po prostu było tak bardziej coś wypełnione czymś. Tutaj to okno ma chyba 125 cm wysokości i szerokość 60, czyli 60 tak jak normalny bloczek YTONG. Tylko że muszę go dociąć. Na styk by było 15 cm grubości tutaj Ytonga. No ale że takich nie ma, no to takiego jakiegoś tam pozostałości będę ciął. 13, to 2 cm zostawię luzu, nie? Bo muszę to okno tutaj podnieść. Jest jeszcze jedno takie okno tutaj za ścianą w łazience, które muszę już podnieść, podniosłem, ale muszę je zmniejszyć. O, jak widzicie, tutaj mi klejem zaciągałem. Jeszcze to jest do szlifowania całe to okno, bo one nie zostało jeszcze tak zrobione na gotowo. Bo jest to tam przygotowanie do tego montażu okien, nie? Także na razie podnosimy i słuchajcie co. I będę ciął bloczek. Wcześniej ciąłem fleksą. Taką dużą, nie? A dzisiaj tnę czymś takim. Znaczy ja już ciąłem działówki tu wszędzie. Tą piłą lisicą. Lisicą, nie wiem jak to, piła szablasta, jak to się nazywa prawidłowo. Jak zwał, tak zwał. To, o czym będę ciął, to Sawzall Milwaukee Fuel model M18 CSX i tak dalej. Do tego mam taki, o, słuchajcie, brzeszczocik. Brzeszczocik, taką po prostu ostrze, no, nożyk do cięcia właśnie. Jak widzicie, on jest z tą taką linią.
Widziałem, jak to wcześniej majstrzy tnął czymś takim i byłem ciekaw, jak to, że no, tak patrząc z boku to fajnie to wyglądało, bo mówię, kurczę, super. Mało się kurzyło, mówię, no to super, zobaczymy. Tylko że im takich ostrzy w ciągu dnia chyba 3 poszły raz. Nie, więc jak się ma coś takiego i chcesz tym ciąć, to jak tniesz pewnie, podejrzewam, no nie wiem, dla siebie, to robisz to spokojnie, powoli i nie dociskasz, bo jak widzicie, zobaczcie tutaj zaczep jest taki, tak, no nie wiem, ostrze, kurczę, tak potężne, a uchwyt jest po prostu taki badziewnie delikatny i no jestem w stanie uwierzyć, że to się po prostu potrafi ułamać, nie? No i mi się to łamało właśnie w tym miejscu, gdzieś na tym łączeniu, na tej dziurce i no i już ostrze było do wywalenia, nie? No chyba, żeby tutaj sobie coś wycięli, taki sam wzór tu bliżej flexu jakoś, no ale to więcej chyba kombinowania. I co? To zaraz to zrobimy i pokażę wam. No i dobra. Będziemy ciąć, nie? Założę tylko rękawiczki. Do tej maszyny mam bateryjkę. Tak jak widać. Dziewiąteczka M18. Gotowa, nowa. Można sprawdzić sobie, akurat naładowana jest cała. Ostrze też Milwaukee'ego. Przed chwilką sobie wziąłem, słuchajcie, i oczyściłem szczotką drucianą. Tutaj te w rowkach był pozostałości bloczka. I gorzej się cięło. Żeby włożyć ostrze, to trzeba taki suwak przesunąć do góry, trzymać go i tu dziurkę włożyć ostrze i puścić. Tak. Tylko właśnie nie wiem czemu, ale nieraz to nie zadziała tak, jakbym chciał. Gdzie? Jeszcze raz. Może coś tam się nie przestawiło. O, trzymać się trzyma. Tak? Dobrze jest tak sprawdzić, bo nieraz tak nacisnąłem, to wyrzuciło mi ostrze i można kogoś uderzyć, nie? Ruch ma, tak jak widzicie, Do przodu i do tyłu, ale też pod takim lekkim kątem i ostrze, zobaczcie, też tak chodzi, nie? Więc jeżeli jak ja, zobaczcie, narysowałem sobie taką kreseczkę ładną i chciałem tak bloczek uciąć wzdłuż, to jest długie cięcie, szerokie, no bo 24 bloczek, no i 60 w dół i weź utrzymaj to, a jeszcze wyceluj, żeby to powiem szczerze, że na początku to miałem takie, mówię, no dobra, kupiłeś to teraz tnij, ale co? No trzeba się przyzwyczaić i troszkę nauczyć się tego, nie? Najlepiej jest położyć ostrze na kresce, docisnąć, żeby ona nie latała, nie latało te ostrze i powoli. I później im mocniej naciśniesz guzik, tym po prostu nie szarpie tak i lepsze cięcie ma, nie? Ja spróbuję to w ten sposób, bo tak, bo chcę widzieć, żeby jakiś kąt mieć ten bloczek. Jak widzicie, pół bloczka przeciąłem, nie jest to takie szybkie. No ale to już teraz kwestia gustu, jak kto woli ciąć i tak dalej, nie? Dobrze jest, żeby po prostu tu od góry nie dociskać mocno, bo ja widziałem, że rzeczywiście panowie, którzy tym cięli, oni mieli co prawda na kabel to, no ale to już pomijam to i trochę inny sprzęt innej marki, to im to zajęło Może troszkę szybciej, no ale przy tym naciskaniu po prostu ten uchwyt nie wytrzymywał, no i dlatego i pękał. Zaraz pokażę, jak to już skończę, nie? No i bloczek Ytong został ucięty tą piłą. Jak widzicie, no wyszło równo całkiem, nie? Plasterek taki, tym bardziej, że jest to długie cięcie i troszkę czuć w rękach, tak ręce tak trochę się wytelepią przy tym, nie? Bo to jednak ma takie drgania dość duże. No i tu już bloczek mam przygotowany, tylko go zamieść troszeczkę. O. Później sobie go przykleję dopiero jak będę miał wszystkie podocinane i klej rozrobię wtedy, nie? Także co? Na temat tego sprzętu to tyle. Super. Szczerze mówiąc, chciałem go wcześniej kupić. No nie kupiłem. Mam do niego jeszcze takie, kupiłem sobie takie ostrze jeszcze. Jedno to o te prostokątne to do metalu jest. A to jest chyba nawet prawie że do wszystkiego. Drewno utnie. Bo ma tą widię ładną. I tu jest o tyle fajnie, że zobaczcie jeszcze pierwszy ten ząbek tutaj na czubku jest taki wyciągnięty, że nawet jeżeli chcesz uciąć o deskę, no i nie masz tu dziury i nie chcesz, to on wyskrobie. Tylko trzeba uważać rzeczywiście z tym takim zacięciem w desce, bo jak za bardzo dociśniemy tą maszynę do deski, to potrafi się takie ostrze wygiąć. No i tak może pęknąć, no nie wiem, mi na razie nie pękło. Może innym razem pokażę jak to. Teraz nie mam jak tutaj. Także to tyle na temat sprzętu Lisicy, nie? Fajna, polecam. Jakbym miał wybór wcześniej fleksą dużą, a taką lisicą, to bym wybrał sobie to. Rzeczywiście, bo to jest fajne. Nie trzeba prądu, nie muszę rozciągać tam, kurzyć, te okulary zakładać później, no kiepsko jest. Tym bardziej, że fleksą jak się, no fajne, bo flex jak dotkniesz, to jest moment, tam dotykasz i po prostu tam tnie, ale ona też ma jakiś tam zakres głębokości, na ile wchodzi w taki bloczek, przyjmując, że musisz takie 24 ściąć. No, ale to jak to woli. Fleksa też się przyda na budowie, no, wiadomo. Także pozdrawiam w nowym roku.